Tak, żeby nie było, że plik jest za duży, plik jest za duży i nie możesz go przerzucić na peceta. Zabezpieczenie.
Idzie już?
Tak idzie. Dzięki. To mam tylko dwa statki do postawienia jeszcze.
Stawiam pięć statków.
Ile?
Pięć!
Nie, po chuj. Żeby punkt jeden tylko zdobyć, tak?
Czy w ogóle mam tyle statków? Kurczę, nie mam tyle statków!
To co zrobisz?
Zostawiam trzy, bo nie mam tyle.
To nie dostajesz punktu.
Albo dwa. Nie, dwa zostawiam w takim razie.
Dobra, ja postawię sobie
Dwie monety.
Skończyły mi się statki!
w swojej turze
Dwie monety, tak? Masz.
Skończyły mi się statki.
postawię trzy. Ja w swojej turze skończę misję.
To co robisz teraz?
Tu.
Dobra, to, to inny plan. To nie płynę na tę drugą wyspę.
Krzysiek, a jak frega... A co ta fregata robi? Mogę?
To nic, to jest do niczego.
Dobra, to ja już nie mam statków też. Ja teraz, teraz będę powoływał rycerzy.
Do czego jak ja już wszystko wypiłem?
Po to, żeby zabrać ci najwyższą władzę rycerską. A ty też masz jeszcze to! Masz najwyższy, najwięcej rycerzy. Trzymaj.
Robię statek. Ruchomy.
Krzysiek ma wszystkie trzy... Zobacz.
Ja mam z tego dwa, cztery, pięć.
Sześć punktów.
Bo to jest za jeden.
On wygra, to w ogóle nie patrzę na niego. Nie chcę być ostatni tylko.
No bo nie będziesz.
Ja teraz zgarnię, zgarnę sześć punktów.
Ty, zaraz, a kto... kto...
Robię osadników za dwie monety.
A.
Jedna się zwraca, bo glinę kupuję.
Mojej tury nie będzie chyba. Bo statki, ja popłynę sobie do tej skrzyni. To. To. Ta glina mi zostanie.
Sześć, okej. I dopłacam za dodatkowy ruch owcą.
To co jest? A, kamień.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Kamień mi zostaje. Są rzeczy, które zostają.
I odkrywam nową wyspę.
Dotarłeś?
Punkt.
O kuźwa.
Masz.
Proszę, Wiktor, brawo!
Ja już za, już za późno.
Wiem!
Ale dotarł! To się liczy.
To teraz, co teraz?
Dla zasady, ale to nie koniec! To nie koniec.
Koniec?
This is not the end!
Budujesz coś? Drogi? Ale tak, nie masz już dróg, ani nie masz tych. Osadę portową.
Osadę portową robię. Na tej nowej wyspie.
Okej, dobra. I co ty chcesz zrobić?
Czekaj. Yy.
I co, i teraz, wiesz co zrób? Płyń statkiem na górę. Na tą wyspę, żeby mieć za odkrycie nowej wyspy.
Na którą niby?
Wtedy mu zabie...
Na tą?
Tu, na górę. I wtedy mu zabierzesz...
Dla mnie to na dole, ale dobra.
Ej! I wtedy to zabierzesz mu port... Yy, dwa punkty mu zabierzesz, bo będziesz miał więcej portów niż on.
Jak niby?
Ja mam cztery.
Będziesz miał więcej.
Jeden mam. Ja mam...
Ja mam cztery.
A ile masz? Jeden port?
Ja mam jeden port.
Raz, dwa, trzy. Ja mam cztery porty.
Ja mam jeden port, o co ci chodzi,
Ja
Ja mam cztery.
Piotrek?
mam dwa!
Ja mam cztery.
Ja mam dwa.
Ja mam na drewno, na siano,
Ja mam jeden, trzy do
O ja.
trzy do jednego i na kamień.
jednego i tyle. Ja pier...
Ja mogę za wszystkie surowce wymieniać jak chcę. Prawie.
Jezu Chryste, no.
Dlatego moje kolejki tak długo trwają. Pięć.
Jeszcze jedno.
Piątka?
No.
Czekaj, ale jeszcze nie skończyłem, dlaczego wyjmujesz?
Dobra, dobra, niech.
No to dawaj, i tak jest piątka. A, myślałem, że już skończyłeś.
Co ty? Za dwie monety
E,
Trzy, cztery, pięć, sześć,
kupuję glinę. Jedna mi się zwraca, bo robię kolejną osadę.
pięć tych, pięć a, i pięć tego.
Czekam aż skończę. Piątka.
Pięć drewna.
Dobra. To powiedz jak skończysz.
Dwa.
Jak była piątka ona moja.
Dobra, biorę drewno. To tu pięć drewna i pięć gliny. Pierdolę, pojebane. Cztery.
Dobra, i tyle. Czyli była piątka, czyli muszę...
A teraz moja...
Wiem, ale muszę wziąć surowce. Za pięć.
To jest do budowy. Żeby zbudować dwa statki. I wtedy się pozbędę wszystkich statków. Tu będzie na miasto.
Już mogę? Wziąłeś wszystko?
To pójdzie na miasto wszystko.
Wiktor.
Ropa. Poproszę ropę.
A, jeden.
A, bo ty masz pod... Yy, pod piątką, tak? Miałaś ropę?
Tak, mam ropę pod piątką. Powinienem jej użyć teraz, bo się kończy. To będzie ostatnia chyba tura teraz.
Nie wiem. Dobra, już mogę grać?
Zostało nam dwadzieścia pięć minut.
A która jest już godzina?
Dwudziesta...
Dwudziesta pierwsza...
Dwudziesta druga!
Dwudziesta druga trzydzieści pięć.
Pięć.
Już tak późno jest? Dobra, to ja używam rycerza.
No.
Tu jest na pierwszym. Mogę już grać?
Tak.
Używam siana.
To jest wszystko do budowy.
Walczę, rzucam. Tu jest.
To jest do wymiany, to jest do budowy.
Jaki tu jest? Fioletowy.
Tak. Ha, nie żyje!
No to co? Jeden, teraz drugi. U góry. Też fioletowy. Żyje. Bardziej. Dobra, teraz moja kolej.
I moneta.
No, meta.
To nie punkt, tylko moneta.
Ja ich nie wydaję. A ty wydajesz się?
No. No to nie jest punkt, tylko moneta.
Moneta.
To, to są monety zwykłe?
Tak.
Monety.
To ja mógłbym to wydać.
Ja mam tyle ich.
Mm. Ale możesz to traktować jako punkt.
Nie, to jest moneta.
Nie, to są monety. Monety. Czekaj, teraz moja kolej, tak?
Ja mam tam surowców jeszcze do wymiany, dobra.
To teraz moja kolejka, to ja robię rozpizdu. Tak, niezły.
To chyba będzie ostatnia, bo już się kończy czas.
Czekaj, ee, czekaj.
Trzeba będzie policzyć to jeszcze nadmieniam.
No.
Dwa kamienie.
Więc każdy będzie robił po jednym swoim ostatnim ruchu i będzie koniec.
Dwa kamienie. Eee, gdzie są te statki do cholery?
Jeszcze masz?
Nie wiem właśnie. Czekaj, zrobię tak. Nie, zrobię normalny statek.
Błagam, żeby tam nie było tylko złodzieja.
Raz, dwa, trzy.
Bo jak mnie ograbi, to ja nic nie zbuduję. A ja mam taki plan.
Ma ktoś o... Muszę owce użyć.
Nie, ja będę wymieniał dużo.
To.
Będę stawiał miasta.
Tak. Kurde, podaj to.
Co?
Podaj mu.
To ten statek chcę zbić owcą.
Statek mu.
Sta co? Jaki statek złotówki?
No tu był statek mój jeden. No statek zrobiłem.
No.
Dwa, cztery, jeden. Czekaj, nie, czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery. I jeden owcy. I dwa dodatkowe.
Znaczy, że co, że...
Zbijam to.
A to, o to ci chodzi, o Jezu.
A! No.
Się zastanawiam, o co ci chodzi.
No, ja nie sięgam. Daj to. Eee,
Mów, że taran jest, żeby wywalić.
Mm.
no tak. Eee, czekaj.
Ja myślałem, że ty zgubiłeś jakiś statek albo coś, nie wiem.
Czekaj. Osada. Eee, to jest jeden punkt, więc się nie opłaca. To czekaj. Raz. Czekaj, wymienię to. Dwa kamienia za siano. Czekaj, cztery. Cztery siana. Raz, dwa, tu.
No dobra, już?
Czekaj.
Jezu, będzie stawiał osadę.
No właśnie, czekaj, bo miałem zrobić.
Jezu, ile on ma gliny, ile masz ty, wszystkiego ma. To jest mistrzu.
Czekaj, dwa kamienie biorę.
Otrzymujesz tytuł króla osadników.
Czekaj, dwa kamienie biorę.
To już nie jest król, to jest już cesarz rzymski praktycznie.
Zobacz, on ma na, jest na całej mapie.
Siano.
Ja jestem tutaj w tym... Ja jestem... E, Wiktor, ty jesteś butem takim, Włochy.
Czekaj, bo kamień.
Ja Europa, a Krzysiek yy, Stany Zjednoczone. <laughs> Na całej mapie jest.
Chce ktoś owce za siano?
Nie, ja mam wszystko odliczone.
Co, co ja mam? To jest bez sensu, mam same owce i siano. To jest dla mnie bez sensu taka wymiana.
O! To muszę kupić tą cholerne siano.
Masz tyle monet.
Dobra, użyję tej.
W ogóle to się, po co się pytasz kogoś, że chcesz wymieniać, jak masz tyle tego, tych monet i w ogóle.
Czekaj, stawiam miasto. Stawiam miasto! Ostatnie.
Ostatnie?
Nie no, żartuję.
No ostatnie.
Nie, mam jeszcze trzy.
A mam jedno miasto, jedną osadę. Tyle mi zostało.
Dobra, Piotrek, bo już i tak ja wygrałem, więc to bez sensu jest.
Dobra.
Siedem. I zgon.
Nie. Kurwa.
Kurwa, siedem!
No dziękuję pięknie, zaraz.
Kurwa. Dobra.
Ha, ha!
To jest teoretycznie.
Nie, nie, nie starczy ci?
No mam dziewiętnaście kart.
Dobra.
To już musisz odłożyć.
No, muszę dziewięć odrzucić.
Jaki niefart! Trafiłeś prosto w Wiktora. Piotrek.
Te dwa. Tu. I tu. Dobra, pozbyłem się tego. Teraz tak.
Tak.
Trzy. Jeden surowiec. Drugi.
Ile jeszcze kolejek gramy?
Ostatnie.
To ostatnia.
Czyli ja już nie gram, tak?
Tak, to była twoja ostatnia tura.
Trzy.
No to i tak wygrałeś, to nawet nie ma sensu.
Ja sobie podliczę, ile mam punktów.
Co?
Ja sobie podliczę, ile mam.
<laughs> Nie mam pojęcia, ale więcej niż ustawa przewiduje.
Cztery. Dobra, ja mam cztery T. I za te dwie sześć surowców dowolnych kupiłem.
sześć, osiem, dziesięć.
Tu. Teraz stawiam e, miasto sobie tam, wymieniam, żeby mieć jeszcze e, złapać.
dziesięć.
E, tam była osada, tak? Tu. Na czwórce, tak, ja stawiam miasto tu, żeby mieć więcej punktów. Tu. Hopla.
Ja to nie mam.
Miasto. A tu osadę, bo tu miałem w sumie yy, sześć, osiem tych, osiem wymieniłem. Dobrze. Okej. To. Jeszcze mi to zostało. Tak? A to jest koniec w sumie. Dobra, ja już też skończyłem. Więcej nie wycisnę z tego.
Co to jest dziesięć?
Ja już mam trzydzieści.
Dycha? Biorę trzy, dwa, trzy,
O, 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 o.
pięć. Szkoda, że teraz siano wejdzie. A to jest, a to, była, to jest ostatnia tura?
Już koniec.
Tak.
A, to nawet nie, nie nawet nie postawię tego miasta.
czterdzieści. czterdzieści.
Dobra, ulepszam rycerza do trzeciego poziomu. Właściwie to do drugiego by wystarczyło.
Ja odkładam już kartę.
Do drugiego wystarczyłoby, bo w sumie dwóch barbarzyńców tylko chcę bić. Więc do drugiego dostaję monetę.
Dobra, tak.
Ja pierdzielę.
I będę się bił tymi dwoma gałganami jednymi.
Dobra, policzmy to wszystko.
Ta kość. Nie tak, u Krzyśka, no tak, bo to Krzyś, to Krzysiek wszystko bije.
Eee, tu. Jak zwykle.
Podżegacz wojenny. Oj, oberwał do pierwszego.
Pierwszego. Ale masz dużo. A, jeszcze to! O.
Dwa punkty.
To też jest moje. Łódka lub droga.
Ekstra.
I tak nie mam już nic.
Ja już mam pięćdziesiąt.
Co?
No. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt. O.
A jeszcze dro- nie policzył ty?
Jeszcze tego nie policzyłem. Dopiero tylko to samo co pozbiłem. Już mam pięćdziesiąt.
Pierdolę. Ja, no ja liczę swoje już.
Kupuję za dwie monety. A zaraz, w sumie też monety się nie liczą tak bardzo, bo i tak Krzysiek jest najbogatszy, a my biedni jesteśmy, więc...
Mhm.
Kupuję owce i robię rycerza na drugim poziomie, żeby kolejnych dwóch barbarzyńców rozwalić. Tutaj. Gdzie jest?
A gdzie kość posiadłeś? Tu masz na wodzie.
Dziewięć.
I znowu jestem na brązowym. Ciekawe, czy będzie do D. Będzie do D. A i tak to nie ma znaczenia.
Jeden.
Zaraz, mam cztery wory.
Nie dopłyniesz.
pięćdziesiąt kolejne.
Powinno się dać dopłynąć, bo muszę mieć po prostu łódź. I popłynąć tu, tak?
Mhm.
Okej.
Już mam sześćdziesiąt.
To kupuję drewno za dwie te.
I płyniesz?
Wymieniam trzy do jednego na owce i, i płynę tam.
Się pozbyłem wszystkiego. Tak. I płyniesz.
Woda zasmarkaną.
Dwa, cztery, pięć,
Więc raz, dwa, trzy i jestem przy tym. Więc daję cztery wory.
Cztery worki to je.
Cztery wory, a cztery wory to dwa punkty zwycięstwa.
Dwa punkty. Może
osiem, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście,
Hmm. Dostałbym jeszcze jeden punkt zwycięstwa, jakbym postawił drogę, z tego co ja widzę tutaj. Hmm. Byłoby dosyć tanie. A zaraz, zaraz, chwila, moment, moment.
osiemnaście. Ja idę liczyć swoje.
Aglomerację. Stawiam aglomerację.
Dwie ropy idą. Dobra. Tu odkładam dwie ropy i
Pięć,
Oda.
robię aglomerację.
Ja mam
dziesięć,
Gdzie są te aglomeracje?
trzynaście.
Gdzie są te aglomeracje?
To?
Tak.
No.
Pięć. Masz jedną chyba, tak?
Teraz mam jedną aglomerację.
Ty, je, jeszcze, ile ty jeszcze surowców masz?
Już nie za dużo, ale jeszcze mogę sobie ropę wymienić na jeden. Czy na dwa.
Mm. Na jeden, tak?
Bo niby jest dwa napisane.
No weź na dwa. No.
Na dwa czy na jeden w końcu wymieniamy za ropę.
Krzysiek.
Na jeden.
Na jeden.
Dwa,
Tak nie zawsze było. Trzy.
cztery, pięć, sześć,
Tutaj jest dziesięć.
siedem, dziewięć, dziesięć, jedenaście,
Teraz miasto, wymagania miasto portowe, czyli że miasto być w porcie czy przy morzu.
dwanaście, trzynaście,
Od razu mówię, że ja już mam osiemdziesiąt.
Ale ja
<laughs>
dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia, trzydzieści, siedemnaście, osiemnaście,
tylko chcę z Piotrkiem się porównać.
dwadzieścia osiem,
Czy monument wymagane jest, to jest miasto portowe, czyli czy to musi być przy porcie koniecznie,
dwadzieścia osiem,
Ale nie można mieć dwóch cytadeli.
czy przy morzu? Mam je, nie mam cytadeli.
A to przy wodzie.
Przy wodzie wystarczy.
Ale musi być mur.
czterdzieści.
No jest mur.
Ja mam czterdzieści pięć.
Dobra, to kupuję za, za ropę jeden kamień i trzy owce, znaczy trzy siana na dwa i monument kosztuje trzy siana i dwa kamienie.
osiemdziesiąt.
I płacę za niego.
Ja mam osiemdziesiąt pięć ze zbitych.
Ja.
<laughs>
To masz ponad sto! Z, razem z tymi miastami. Zaraz pojedziesz jeszcze miasta, to już będzie i to będą jaja jak berety.
Osiem...
<laughs> We are the friends.
osiemdziesiąt. Czekaj, pod, pod, podlicz, podlicz moje.
We are, we are, we are.
Wiktor, podlicz moje.
Nie mam siły!
Czekaj.
Sam sobie podlicz, bo ja sobie swoje muszę podliczyć.
Czekaj.
Jeszcze swoich nie liczyłem.
Masz więcej niż osiemnaście tutaj, to już wygrałeś.
Jakby była moja kolejka, to jeszcze bym też zbił i to. Czekaj, e, osiem, czekaj. Raz, trzy, sześć,
Pięć, sześć.
Tak.
trzy, sześć,
To jest pięć,
Masz więcej.
dziesięć,
to jest pięć. Układa, układam sobie.
Jeszcze tu masz to.
czekaj. Dwa,
A policzyłeś tę drogę w ogóle? Czy nie masz dłuższej?
Tak.
dwa,
Wciąż mam najdłuższą?
I masz najdłuższą.
pięć. A! Zapomniałem. Yy,
Jeszcze jest na...
dwadzieścia jeden tutaj mam, dwadzieścia dwa.
pięć.
Tutaj mam dwadzieścia trzy, nie, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć.
Dobra! Stop! Zapomniałem po powiedzieć.
Mm-mm.
Ale to policzone.
dziewięćdziesiąt!
Tutaj jeszcze.
dziewięćdziesiąt! dziewięćdziesiąt!
dwadzieścia cztery, tak?
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć.
Tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, trzynaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia trzy, bo
dziewięćdziesiąt pięć.
trzy.
dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści, pięćdziesiąt pięć.
trzydzieści. pięćdziesiąt pięć, a ja mam czterdzieści pięć. O pięć punktów. A i...
Ale to mi się niweluje.
A moje na polu ile jest?
Aha.
A ty ile, czy miałeś dziesięć mniej?
Nie, pięć. pięć mniej.
pięć mniej, a.
Trzy, pięć,
Ja bym postawił y, jeszcze...
Czyli pięćdziesiąt pięć ja miałem, a ty miałeś pięćdziesiąt.
Ej. Y, tak.
A Krzysiek ma ponad sto.
sto.
Czekaj, ile tu jest? Dwa.
No mówiłem, że będzie miał więcej niż my obaj razem wzięci.
Czekaj. Trzy. Czekaj!
Mówiłem!
Ile, ile jest na... To podlicz, bo mi się nie chce.
No masz dwa razy tyle niż
Ale
No my.
my.
czekaj, ile jest?
Czekaj.
Masz ponad dwa razy tyle, co my obaj.
Dwa,
Więc
No.
pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden.
razem wzięci. Znaczy masz więcej niż my obaj razem wzięci.
dwadzieścia jeden.
Zaraz, ja tego zapomniałem podliczyć.
O.
To jeszcze
O.
Ile jest?
plus dwa. To mam pięćdziesiąt dwa. Sumarycznie.
No, czyli o... Y, masz dwadzieścia pięć tu.
Ale moje podliczyłeś? dwadzieścia pięć plus dziewięćdziesiąt.
Plus dziewięćdziesiąt pięć.
dziewięćdziesiąt.
Plus dziewięćdziesiąt.
sto piętnaście.
sto piętnaście. Ja pierdzielę.
<laughs> Pożestowy!
Ja mam pięćdziesiąt dwa, bo tego żebym chyba nie policzył.
Tak, o siedem punktów masz więcej niż ja.
Ja se kubka...
Zobacz, tam mam osiemnaście.
Ale i tak my dwaj mamy mniej punktów niż Krzysiek.
Ja, zaraz se kubkami liczę.
osiemnaście.
<laughs> O dziesięć.
osiemnaście, dziesięć,
Nawet jakbyśmy byli wspólnie w, gr- w
dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć,
To byście przegrali.
drużynie, ja i Piotrek, to byśmy przegrali.
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, czterdzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści cztery.
Yeah! Bites wygrał!
No.
Jak?
sto punktów.
No.
sto piętnaście.
Dwa. czterdzieści sześć punktów. O siedem punktów mniej, no trudno. Zdarza się i nawet najlepszym. Aj. Ajej, ale przynajmniej fajnie się grało.
Ja mogłem mieć więcej. Jeszcze jakbyśmy pograli, to
Nie, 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 nie.
sto dwadzieścia.
No, to byłoby...
Ja już nie miałbym co budować nawet. Miałem tylko, miałem tylko jedno miasto, jedną osadę.
No ja już nie mam dróg. No dobra.
Ja się zacząłem, ja zacząłem demolować.
Dru-, dróg, statków nie mam, dróg mam trzy.
I to byłoby na tyle.
Dobra, cze-, cześć.
Cześć, czołem kluski z rosołem.
Trzymajcie się. Z rosołem.
Zwycięstwo!